Czy słyszy się w ogóle czasem tam język polski gdzieś w waszej miejscowości, jeśli jesteś w sklepie, czy ktoś jeszcze tak mówi, czy to już jest raczej tak bardzo, bardzo rzadko słychać ten język?
Tak, się słyszy. Na przykład jak idą do kościoła albo jak są w sklepie, się słyszy, jak widzą, że nauczycielka albo rodzina z nauczycielką jest w miasto, to też mówią dzień dobry na przykład i spróbują rozmawiać. No to da się widzieć. A oczywiście, jak ja mówiłam, więcej o starszych ludzi, ale coraz więcej się zmieni i młodzież myśli, że nie teraz nie potrafi jeszcze mówić. Mówi, kiedy jest w lekcji, próbuje i tak dalej, ale myślę, że jakieś 5 lat dużo się zmieni, bo teraz dzieci od żłobka już się uczą, no to będzie duża różnica. Czuję tak.